Moi drodzy, widać również na wzgórzu Sergiusza twierdzę. To jest twierdza budowana w tym krótkim okresie okupacji napoleońskiej przez wojska napoleońskie. Główna brama miejska. Z mojej prawej strony, jak patrzymy, to jest właśnie ta wspomniana brama Pile. W średniowieczu bram miejskich było 4, dzisiaj bram miejskich w mieście jest, moi drodzy, 5. Te wszystkie cztery bramy były zamykane o zmierzchu, a otwierane o świcie. Cztery oryginalne klucze do bram miejskich były oczywiście odnoszone do Pałacu Książęcego. Specjalna ceremonia, fanfary temu towarzyszyły i tak samo rano strażnicy bram miejskich zabierali klucze z pałacu i otwierali bramy miejskie. Moi drodzy, my teraz znajdujemy się przed tymi dwoma planszami. Na jednej z nich jest plan Starego Miasta, czyli my wysiedliśmy tutaj na przedmieściu Pile i weszliśmy tą główną bramą. Pokazuję to dlatego, żebyście Państwo się nie obawiali, że się w Dubrowniku możecie zgubić. Także naprawdę miasteczko bardzo maleńkie i bezpieczne, nawet dla osób, które słabiej orientacyjnie się czują. Moi kochani, już od 1969 roku Dubrownik jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Moi drodzy, znajdujemy się już wewnątrz murów obronnych. To są te mury, o których wszyscy już wiecie, że mają 2 km długości. Moi kochani, mury były budowane, tak jak mówiłam, od początku XII do XVII wieku. Przeszły wiele nieszczęść, napadów, trzęsień ziemi, nigdy nie zostały zburzone. To jest studnia Onofrego, wielka studnia Onofrego. Onofrio della Cava, budowniczy z Włoch, przybył do Dubrownika w połowie XV wieku i dostał zlecenie od władz Republiki Dubrownickiej na zbudowanie już wtedy wodociągu. To był młody architekt, który... Czyli ulica Szeroka. I teraz jak widzicie Państwo, te wszystkie pozostałe uliczki są bardzo wąziutkie. Drodzy, my znajdujemy się teraz na największym placu w Starym Mieście. Ten plac nazywa się Luża. Tak samo jak stara, ta mała, niska dzwonnica miejska też tak samo się nazywa. Te cztery dzwony, które do dnia dzisiejszego na dzwonnicy są, dzwoniły, moi drodzy, w średniowieczu w trzech różnych dźwiękach.
Znajdujemy się teraz przed katedrą Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Moi drodzy, ten skarbiec w katedrze to jest jedna z najcenniejszych rzeczy, jaką Dubrownik w dniu dzisiejszym ma. My znajdujemy się teraz, moi Państwo, w starym XVI-wiecznym porcie Republiki Dubrownickiej. Tak jak już wcześniej Wam mówiłam, ciągle Dubrownikowi ktoś pomagał, ktoś ich chronił, więc militarnie tak naprawdę byli bardzo słabi. I tutaj budowano statki. Moi kochani, największa powierzchniowo twierdza to jest ta oto tutaj twierdza świętego Jana, Sveti Iwan po chorwacku.
Do zobaczenia.